W lewo! Zwrot!
Własnym oraz w imieniu Zarządu Stowarzyszenia Saperów Polskich w Gorzowie witam serdecznie wszystkich przybyłych na uroczystość związaną z 69. rocznicą powstania 4. Brygady Saperów. A w szczególności witam wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej pana Jana Kaczanowskiego i Rozwoju Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej pana doktora Arkadiusza Wołoszczyna. Witam naczelnika Biura Zarządzania Kryzysowego Starostwa Powiatowego, panią Dorotę Śliwińską. Witam byłych dowódców 4. Brygady Saperów w osobach panów pułkownika Mikołaja Rokosza, kolegów saperów i kolegów ze Związku Żołnierzy Wojska Polskiego na czele z panem prezesem Wojciechem Brudzińskim. Jednostka saperska wchodząca w skład II Armii Wojska Polskiego.
W wyniku ofensywy Armii Radzieckiej i Wojska Polskiego w drugiej połowie 1944 roku wyzwolone zostały wschodnie województwa Polski. Wyzwolone tereny Polski stały się rezerwą, bazą rezerw ludzkich, będących podstawą do rozbudowy Wojska Polskiego, a w tym i czwartej Brygady Inżynieryjno-Saperskiej, bo tak wówczas ta brygada się nazywała. Podstawą formowania nowych jednostek był rozkaz 08 z 20 sierpnia 1944 roku. Był to rozkaz Naczelnego Dowództwa Wojska Polskiego dotyczący między innymi formowania także czwartej Brygady Inżynieryjno-Saperskiej, wchodzącej w skład drugiej Armii Wojska Polskiego. Żeby ci młodzi ludzie też o tym wiedzieli i o tym pamiętali. I składała się z dowództwa osobowych, sprawił, że w miesiącu wrześniu i konserwacji pomnika Chwała Saperom. To ten pomnik, który jest za mną. Pomnika tych, którzy żyli, pracowali i w akcjach przeciwlodowych. Kto pomagał przy budowie szkół, między innymi w Dobiegniewie i w Jerzykach. I można by tutaj wymieniać. Szanowni Państwo, pozwólcie, że głos w tej chwili oddam wiceprzewodniczącemu Rady Miejskiej, panu Janowi Kaczanowskiemu.
Droga młodzieży, szanowni zebrani, dumny jestem z tego faktu, że mogę tu, dzisiaj i teraz razem z wami być. Moją obecność proszę odebrać jako fakt wyrażenia ogromnego szacunku dla was wszystkich, ale nade wszystko dla wszystkich tych, którzy właśnie tutaj w tej czwartej Brygadzie Saperów służyli, a przede wszystkim tak wiele uczynili na rzecz rozwoju naszego miasta i naszego regionu. Dobrze, że niech młodzież po prostu słyszy o tych faktach, bo miejmy nadzieję, że oni również będą pielęgnować te wspaniałe tradycje, jakimi ta brygada i ci żołnierze zapisali się dla naszego miasta. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu i dokonanie czynności pana prezesa Wojciecha Brodzińskiego ze Związku Żołnierzy Wojska Polskiego.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że mimo że tej naszej brygady tu nie ma, to jeszcze zostaliśmy my wszyscy na czele z wymienionymi dowódcami. Ale 30-lecia. I chciałbym prosić pana
Proszę, panie Andrzeju.
pułkownika Andrzeja. Naprawdę czuję się zaszczycony, żeby panu to odznaczenie wręczyć. Oto legitymacja. I pan pozwoli, że wiem, że wyróżnieni zostali jeszcze pan Bogumił Kuśnierkiewicz wpisaniem do Honorowej Księgi Zasłużonych naszego województwa lubuskiego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego i chorąży sztabowy Janus i kapitan Osiecki. Chcę powiedzieć, że ci panowie przez wiele lat pełnili funkcję w zarządzie i przez tą społeczną pracę wyróżnili się naprawdę bardzo poważnie.
Młodzieży za to przybycie i mam nadzieję, że spotkamy się tutaj 16 kwietnia następnego, czyli 2014 roku na Dzień Sapera. Dziękuję bardzo.
Kompania, baczność! W tył, rozejść się, spocznij!
Bardzo dziękujemy.
Widzenia, wszystkiego dobrego.
Tak trochę chyba.
No, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.